Dobry wieczór. Znajdujemy się w undergroundzie. Nagram swoje szesnaście wersów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A jak nie wyjdzie, to trudno. W odpowiedzi na nominację Piotra D. Moje szesnaście wersów. Fantom. Słodko-gorzki. Urodzony po to, by świat swój zmieniać. szesnaście wersów miało spełniać marzenia, zwątpienia rozwiać, machnięciem ręki, budować pewność siebie, pokonać lęki, nie czekać na to, co ci los da, jakie karty rozda, czy to as, czy chłosta, pewnie kroczyć po chwiejnych mostach, wyjść na prostą, ale nie być jak prostak, jednak to nieproste, nie zrobisz z siebie osła, kiedy głos serca zagłusza forsa, wszystkie twoje sceny, areny, podesty, poranne migreny, sceny, ściemy, podteksty. Życie jak festyn, ciągła fiesta jest tak, nagły koniec, porażka bolesna, gorzka depresja, fiasko, bagno, a wszystko co było już dawno przepadło.